Witam was bardzo serdecznie w grze minetest. Ogólnie postanowiłem nagrać wam i pokazać, jak toczy się odbudowywanie mojego zamku malutkiego, któremu urwało trzy klocki w tą stronę, cały taki pion zarło. Postanowiłem sobie nagrać odbudowywanie brakującego elementu, tak aby to wyglądało jak dawniej, a nie, że nawet nie mam jak udać się na górę, ponieważ wejście było odnośnie, a tu widać schodki były, tu było wejście na drugie piętro. Nie, tu było tak, tu jest drugie piętro, a tu było wejście na wieżę. Tu było wejście do tej wieży. Więc szczerze mówiąc, tu mogę zrobić tak. W ten sposób. To co zostawię, będę schodki robił. I będę to budował w systemie przyspieszonym, czyli obecnie ja was tutaj przeproszę i zobaczycie przyspieszony system budowania. Oszczędziłem wam część ze zbieraniem surowców. Nie wiem, czy mi wystarczy, nie wiem, czy będę musiał się cofać, ale taki postanowiłem, że nie będę tego wycinał, ponieważ jest to część systemu czy procesu budowania, czyli schodzenie po materiały. Jeśli ktoś gra w minetest lub tworzy w minetest, to wie, że podczas budowania i tak musi zejść i nie da się cofnąć czasu wykorzystanego na zbieranie materiałów do dalszej budowy danego elementu czy danej budowli. Więc ja tu was przeproszę, czy zapraszam po prostu do pokazania etapu budowania.
The way you look at me, this strange atmosphere. I wanna wake I can shield. My heart beats so hot. At least that's I feel inside for you. Never, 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 never.
The way you look at me, the stranger atmosphere. I wanna wake I can shield. My heart beats so hot. At least that's I feel inside that you never, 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 never. The way you look at me, the stranger atmosphere. I wanna wake I can shield. My heart beats so.
Witam Was już po skończonej <clears throat> budowie, a raczej odbudowie. Tak wygląda oryginalnie wieża, która została zjedzona. <clears throat> W środku jeszcze tego nie wykańczałem, ale tak to wygląda. Nic nadzwyczajnego, ale mimo wszystko zbieranie surowców i odbudowa tego, co nie powinno się zepsuć, ponieważ ten zameczek został wybudowany dość dawno, chyba jeszcze z początku zabawy z minetest na tej mapie, gdzie chyba bodajże byłem w trakcie budowania tamtego domku, który jest tam. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem, o pochodniach tutaj na brzegu. Ale to w swoim czasie się doda. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Wiem, że nie był emocjonujący, wiem, że niewiele tutaj zostało pokazane, ale mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam, dlaczego trochę się zdenerwowałem, i w ogóle denerwuję się, jeśli wchodząc do gry, odwiedzając swoje dawne budowle, okazuje się, że zostały one poprzez aktualizację zniszczone lub brakuje pewnych części. Bo jeśli skupiacie się nad daną budowlą dzień, dwa, trzy, ponieważ nie siedzicie nad grą powiedzmy tam cały dzień, tylko powiedzmy sobie godzinkę się siadniecie, dwie godzinki sobie siedzicie i coś tam budujecie i potem odwiedzacie daną budowlę, na przykład po miesiącu gdzieś tam inny sobie projekt, coś tam tworzycie i okazuje się, że nie ma jego części, a macie świadomość, że skupiliście się na danym projekcie, na przykład, że zajął wam on 2 dni, 3 dni, musieliście schodzić, po materiały, przepalać różne materiały, myśleć nad tym, jak wykonać dany projekt, w ogóle co z niego zrobić, to uwierzcie mi lub nie, ale zdenerwujecie się właśnie z tego powodu, że pewna aktualizacja, czy po prostu nie wiadomo jaki błąd, czy skrypt, czy kody, czy znaczek w kodzie sprawił, że część waszej energii, waszej pracy po prostu poszła na marne. To by było na tyle. Z takich informacji to to, że tam przejście, które chciałem budować tam, kieruje się w tamtą stronę, kierowałoby się w tamtą stronę. Zaś mój domek jest tutaj w tą stronę, więc musiałbym budować w tym kierunku, co raczej nie jest mi po drodze. Kiedyś miałem plan, aby zbudować sobie przejście do tamtych wzniesień, ale jeszcze jak moby były, istniały w minetest, okazało się, że na górce bodajże tej lub tej schodzą sobie trzy miśki i rzucają sobie we wszystko, raczej próbują nas trafić ognistą kulą. Dlatego bałem się trochę o ten zameczek, że jeśli tam się pojawię, to zostanie on zniszczony przez właśnie moby. Po wycofaniu mobów mogę bezpiecznie stworzyć sobie przejście w tamten region i zobaczyć i zwiedzić tamte strony mojej mapy. Ponieważ tamte regiony, kierując się w tamtą stronę, jakbyśmy szli, jak to pokazuje, natrafimy na masę błędów mapy. Nie wiem, czy tam nie ma końca mapy, ponieważ tak to wygląda. Jest sama woda. Może gdzieś dochodzimy, no ale ogólnie rzecz biorąc woda.
Jeśli natrafię na coś ciekawego lub jeśli zacznę coś budować, to oczywiście nagram to. To było na tyle. Z tej strony Mariusz, trzymajcie się.